Dzień dobry kochani, witam Was na kolejnej transmisji. Chciałam Wam po prostu poopowiadać, co się u nas dzieje, gdzie się znajdujemy, co porabiamy i tak dalej. I spróbujemy to wszystko nagrać. No dobra, to zacznę od tego, co sobie tutaj rozpisałam, żeby nie zapomnieć Wam o czymś <laughs> powiedzieć. Więc tak, gdzie jesteśmy? Znajdujemy się aktualnie w Bangkoku, czyli w stolicy Tajlandii. I przyjechaliśmy tutaj po 2 dniach autostopu, podróży autostopowej. <laughs> I już Wam powiem, o co chodziło, jak wyglądało i w ogóle co się dzieje. Więc tak, jesteśmy po 2 dniach wstawania codziennie o 6 rano, więc mogę wyglądać <laughs> dosyć ciekawie. 2 dni wstawania o 6 rano, chodzenia późno spać ze względu na, wiecie, rozmowy z ludźmi i tak dalej. Czuję się w zasadzie fantastycznie, mimo tego, że wstałam o 6 rano i jestem po całym dniu wczorajszego autostopu. Chcę poopowiadać, jak to wszystko wyglądało. Wczoraj jechaliśmy autostopem z Lampun, czyli z miejsca, gdzie mieszka nasz kochany przyjaciel Diu, którego pozdrawiam. Hello Diu. <laughs> Thank you. <laughs> Dziękuję bardzo Diu za to, że nas przenocował w domu swoich rodziców. Od tego momentu, od którego wyruszyliśmy od Diu, kiedy nas wywiózł na wylotówkę tak naprawdę do Bangkoku, do momentu, w którym znaleźliśmy się tutaj, w tym przepięknym domu kochanego Polaka Mariusza, którego też serdecznie pozdrawiam. Dziękuję Ci bardzo za przenocowanie naszej trójki dzisiaj. <laughs> Minęło 12 godzin 36 minut. Oznacza to, że byliśmy wczoraj ponad 12 godzin w podróży autostopowej z Lampun do Bangkoku, czyli z północnej części Tajlandii na nieco bardziej południową. Bangkok znajduje się tak delikatnie po środku. Bardziej północ niż południe Tajlandii, zaznaczam. Dobra. No i tak, jak się tutaj znaleźliśmy, to już wiecie. Po prostu stanęliśmy na drodze, wyciągnęliśmy kciuka, zaczęliśmy łapać stopa i udało nam się to w 21 minut w 3 osoby złapać na jeden samochód prosto do celu. Więc autostop w Tajlandii, tak jak wcześniej już mówiłam, działa wyśmienicie. Jestem bardzo szczęśliwa, że jest to jeden z najłatwiejszych, a tak naprawdę chyba najłatwiejszy kraj w Tajlandii do stopa. Dobra, przejdziemy dalej. Co się działo wczoraj? Więc wczoraj, kiedy tutaj przyjechaliśmy, było nam ciężko trafić. <laughs> Mariusz podał adres, ale okazało się, że gdzieś jakoś tam się może pomylił, może po prostu GPS nam troszkę poświrował i nie mogliśmy tutaj po prostu trafić, więc było to bardzo, bardzo zabawne, kiedy próbowaliśmy tutaj trafić, a niestety się nie udało, więc po prostu Mariusz poprosił nas o to, abyśmy my przesłali mu zdjęcia miejsca, w którym się znajdujemy. Co